Chciałbym Państwu zademonstrować zakładanie łańcuchów zimowych, ale troszeczkę w innym stylu niż to, co widziałem w innych firmach i na pokazach w YouTube. Ja do tego posłużę się lewarkiem. Wydaje mi się, że to jest najprostszy sposób, gdyż nakładanie łańcuchów na oponę czy pod oponę nie zawsze, tak mi się wydaje, nie zawsze jest korzystne. Czasami, jeżeli jest oblodzone podłoże, jeżeli kładziemy łańcuch pod oponę, no nie zawsze możemy go nie zawsze podciągnąć opona, mimo że będziemy chcieli najechać na ten łańcuch, nie zawsze nam się to uda, gdyż opona będzie się ślizgała. A tutaj zademonstruję Państwu mój sposób. Pierwszą rzeczą, jaką należy wykonać, to dostosować poziom pojazdu do lewarka. Tak jak mówiłem, nie będę potrzebował podnoszenia czegoś na lewarku. Jak najmniejsze użycie siły, resztę zrobi auto. No i proszę, i teraz bez użycia najmniejszej siły mamy koło w powietrzu i możemy teraz zakładać łańcuch. Bardzo ważną rzeczą jest, aby przed włożeniem łańcucha pod oponę rozłożyć go umiejętnie, żeby nie było problemu później przy naciąganiu tego wszystkiego. I możemy jechać.